Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk i kto ze mną tutaj jest? Proszę bardzo, Marcinek. Dzień dobry, Marcinku.
Siemanko, witam serdecznie.
Tak, witamy ogólnie serdecznie i super, i troszeczkę już jest takiego luzu, bo się po targach możemy się zająć bieżącymi sprawami, a że dzisiaj poniedziałek, to, to oczywiście wpada nam pierwsza promocja. Promocja na ProSpin Baits, bo teraz jest, moi drodzy, pora na okonie, na dłubaninkę, kleni, jazi, innych dziwnych rybek oraz oczywiście e, pstrągów. E, proszę bardzo, a że Marcinek już ProSpin Bitesa obławiał, to proszę bardzo, oddaję Ci tutaj widzów od ręki, trzymaj widzów. O, i teraz możesz opowiedzieć, które Ci się kolorki najbardziej sprawdzały.
Proszę bardzo. O kurczę.
No.
E, jeśli chodzi o okonie, to najbardziej mi się sprawdzały te oto lechy, tak? W tym kolorku. A jeszcze ciekawostka, też w tym oto kolorze połowiłem e, liny i karasie na jeziorze. I tak, liny i karasie łowiłem, tak.
Liny i karasia to uwierz? Co ty gadasz?
Na ten kolor już nie pamiętam, albo na ten. Mam nawet zdjęcia, ale akurat przynęty nie widać na tym zdjęciu. I co tu więcej powiedzieć?
Dobra, tak nie wiem co więcej <laughs> powiedzieć, to, to powiem, jeśli chcecie łowić na przykład pstrągi na te przynęty, to dobierajcie kolory jaskrawe. Tu na przykład nie widać, bo jest przykryty, ale tak, tu jest kolor różowy, jest kolor żółty, tutaj znowu jest różowy. No takie kolory bardzo jaskrawe, pstrągi to uwielbiają. A,
O, konie najbardziej te uwielbiają, jak dla mnie.
a co to jest? A to też lech, dobra.
Tak, tak, to, to, tak.
Czyli robal, po prostu robal.
I jeszcze takie robale.
A tu też mówisz?
Tak, ty też, tym też łowiłem.
A to jest... To jest jakiś... Kurwa, nie wiem jak... Przepraszam, nie wiem jak to wymówić. Bo ja znowu zawsze mam problem.
Crab flap.
Proszę bardzo, Craftlab.
Crab flap.
Craftlab. E, tylko u nas są miksy, e, tylko u nas w Zadziorze są miksy. Na przykład zobaczcie, w tym kolorze macie wszystkie przynęty ProSpin Bitesa. E, w tym kolorze też są wszystkie przynęty ProSpin Bitesa, więc możecie sobie kupić jedną przynętę w jednym kolorze, tak jak tutaj, albo w jednym kolorze wszystkie przynęty w miksie. No i teraz to wszystko u nas minus dziesięć procent. No i co jeszcze ważnego, co muszę Wam pokazać, to mamy już wszystkie Madeje z powrotem. Marcinku, czy łowisz na Madeje?
Tak, łowiłem pstrągi i okonie.
Pstrągi i okonie. Ja głównie pstrągi i... A który...
Już mamy je w każdej gramaturze.
W każdej gramaturze, we w całej kolorystyce i są, i są te kolorystyki ogólnie, a tutaj widzę Marcinek,
Na razie rozłożone są w gramaturze dwa i trzy grama wszystkie kolory.
ale ogólnie w sprzedaży są już oba, obie ciężkości.
W każdej kolorystyce, również z tymi naszymi, e, które są nasze te kolorki takie zadziorkowe?
E, przykładowo Haber z Poligonu.
A, tak, a to są kolorki, które mamy tylko w zadziorku. Proszę bardzo, jest też kaka demona słynna oraz jakieś tam podgrzybki, inne takie.
Kakaowe oko.
A, kaka, tak, to kakaowe, a nie kaka demona?
Nie, kakaowe oko.
A, pokaż. A to jest to, znaczy to jest ten kleniowy kolor e, Gugusia. No. Tutaj jak chcecie łowić pstrągi, mówię oczywiście o potokach, to kolory agresywne, żółte, yy, żółte, czerwone, pomarańczowe, różowe.
Mój ulubiony.
To na pstrąga twój ulubiony, tak?
Tak, tak, dokładnie.
I tak, i rąbiecie pstrągi, a na jakieś tam klenie, okonie to mogą być kolory bardziej stonowane, tak? Tak, a co tu nam tak chrupie?
Dokładnie.
A, to Waterwolf nam tutaj łowi ryby. Gdzie szczupak, gdzie szczupak, gdzie szczupak? Gdzie szczupak się zjadł?
Dwa szczupaki, jeden był z tyłu, jeden z dołu atakował.
Bo mu zazdrosny, sobie jeszcze chwilę popatrzymy, popatrzymy, bo lubimy takie rzeczy oglądać, lubimy, lubimy. Chlast. Dzień dobry, dzień dobry. Sum.
I sum był.
Był sum. Tak, więc to, to no to, to, to promocja akurat na to nie ma. Tak więc yy, yy, myślałem, że Gugi też coś opowie, ale Gugi jest zajęty, bo tam coś liczy, woblery liczy ogólnie po targach. A jak było na targach, to, yy, to powiem na moim kanale. Trzymajcie się na razie. Narka.